Pracę straciłem z tego względu, że mieszkałem swego czasu w Orzeszu. Pracowałem tam w Automotive. No i z Orzesza wróciłem do Chorzowa ze względu na to, że tam mieszkając, pracując, opiekowałem się starszą panią, która zmarła, mając prawie 91 lat, a mieszkałem z nią ponad 15, czyli sprzątanie, zakupy, gotowanie, wspólne spędzanie czasu, w zimę napalenie w piecu, w centralnym, przyniesienie węgla, rozładowanie węgla, drewno narąbać na rozpałkę. No i tak przyleciała wnuczka z Włoch, no i powiedziała: no Roman, babcia zmarła, proszę się natychmiast stąd wyprowadzić.
Bardzo proszę, powiedz, jak masz na imię, ile masz lat?
Mam na imię Roman, mam 63 lata.
Roman, poprosiłem Cię o tą rozmowę, dlatego że chciałbym z Tobą poruszyć temat wykluczenia osób po 60 na rynku pracy.
Tak, to prawda.
Od kiedy to trwa, ten problem?
Ten problem już trwa gdzieś 3-3,5 roku. Miałem szansę uzyskać pracę w Bielsku Białej, no ale dojeżdżać do Bielska Białej, no to raczej nie było takiej możliwości z Chorzowa i pracować tam po 10-12 godzin. Musiał mieć tam jakąś kwaterę, jakiś nocleg zapewniony, żebym ewentualnie na weekendy wracał do Chorzowa.
Mhm. A opowiedz coś o sobie. Jaką skończyłeś szkołę?
O szkole?
Tak, jaką szkołę skończyłeś, żebym mógł wprowadzić odbiorcę. Jakie masz doświadczenie zawodowe?
Dobrze, a którą szkołę?
A, okej. Tak, tak.
<laughs> Dobrze, skończyłem podstawówkę, skończyłem szkołę średnią, skończyłem studia, mam tytuł inżyniera i pracy nie umiem znaleźć. Tak to wygląda. Pracowałem w tych Żorach, przeprowadziłem się do Chorzowa, no i w chwili obecnej Urzędy pracy oblegam, szukam, no i niestety no, nie ten PESEL, jak to mówią ładnie.
Jesteś inżynierem, dokładnie jakim?
Tak. Inżynier metalurg i obróbki cieplnej, przeróbki plastycznej. Czyli skończyłem w swoim kierunku, 21 lat pracowałem w hucie, walcownia blach grubych, walcownia bruzdowa, rurownia. Byłem kierownikiem tych oddziałów, także poszedłem w tym kierunku na przeróbkę plastyczną. No i tak to się skończyło, że nawet później w Chorzowie był dzień przyjęć do pracy do Huty Batory, gdzie przepracowałem te 21 lat, no i też nie zostałem przyjęty na wydział produkcyjny.
Jak to się stało, że straciłeś tą pracę?
Pracę straciłem z tego względu, że mieszkałem swego czasu w Orzeszu, pracowałem tam w Automotive, no i z Orzesza wróciłem do Chorzowa ze względu na to, że tam mieszkając, pracując, opiekowałem się starszą panią, która zmarła, mając prawie 91 lat, a mieszkałem z nią ponad 15, czyli sprzątanie, zakupy, gotowanie, wspólne spędzanie czasu, w zimę napalenie w piecu, w centralnym, przyniesienie węgla, rozładowanie węgla, drewno narąbać na rozpałkę. No i tak przyleciała wnuczka z Włoch, no i powiedziała: no Roman, babcia zmarła, proszę się natychmiast stąd wyprowadzić. Także wziąłem to, co mogłem, zapakowałem do samochodu, no i w sumie nawet 2/3 rzeczy tam zostawiłem, bo nie miałem jak się spakować, no i <clears throat> nie chciałem już tam wracać. Jedynie co raz do roku jadę do Orzesza, do Jaśkowic dokładnie, na cmentarz do pani Anieli. Piękna, wspaniała, dobra, uczynna kobieta. I odeszła, przeżyła te 90 lat, no ale dla mnie to jest do dziś niepowetowana strata. Chciałem, żeby żyła 102 lata. Tak jej zawsze życzyłem na urodziny.
Skoro mówisz, że musiałeś się wyprowadzić od niej z domu, czy to znaczy, że w pewnym sensie byłeś bezdomny?
Nie, nie, ja jestem tam dalej zameldowany, z tego względu, że ta wnuczka chciała mnie wymeldować, ale nie mogła.
Mhm.
Także meldunek mam w Orzeszu Jaśkowicach, a mieszkam tutaj w Chorzowie na mieszkaniu kolegi, u którego wcześniej nocowałem też. Jak wróciłem Zmarł w marcu zeszłego roku. No i tak zostałem na tym mieszkaniu.
Ale masz prawo do tego, żeby tam mieszkać dalej? Czy to jest takie ruchome?
I nie, mam prawo tam mieszkać.
Mhm. Dzisiaj jesteśmy świadkami tego, że upadają duże fabryki, duże zakłady, zamykane są kopalnie. Co mają ludzie zrobić w naszym wieku, bo ja też zbliżam się do 60. Jak mają się odnaleźć? Co ty robisz? Wysyłasz pewnie CV, tak? Tu i tam.
Tak, oczywiście, to już jest, że idę już później skopiować CV-kę i to od razu 10 sztuk, żeby już <laughs> nie chodzić tam ileś razy na te ksero. No co mogę powiedzieć? No, chcę pracować, jestem jeszcze na tyle sprawny, że mogę do tej emerytury doczekać czasu w pracy. Mam kapitał emerytalny wypracowany, tylko tak uzyskałem informację w ZUS-ie, nie ma pomostowej, nie ma 75%, tylko trzeba mieć pełny wiek emerytalny. No i dopiero wtedy dostanę emeryturę, także jeszcze troszkę mi zostało. No i chcę ten czas nie spędzić w domu siedząc przed, nie przepraszam, telewizora nie puszczam, bo nie ma abonamentu opłaconego, tylko słucham radia. No i tyle.
Często mówi się ludziom, którzy mają problem z podjęciem pracy, możesz się przekwalifikować, ale w twoim przypadku to jest zupełnie bez sensu, prawda?
To znaczy się, ja jestem z natury człowiekiem, który nie boi się żadnej pracy. Mam dosyć duże doświadczenie, kwalifikacje, bo pracowałem w różnych, znaczy się w hucie na różnych odcinkach i <clears throat> zatrudniałem, znaczy się pode mnie podlegało około nawet 250 osób, także musiałem umieć tym zarządzać zasobami ludzkimi. I ponadto w Żorach, w tym automotywie, to też pracowałem na produkcji jako pracownik fizyczny, także dla mnie nie ma problemu, czy praca w biurze, przy komputerze. Samoukiem jestem w zakresie wyszkolenia komputerowego, wykresy, statystykę. Wszystko to umiem robić i sam się tego nauczyłem. Nauczyłem się tak, że nawet jak teraz gdzieś idę, a ktoś ma jakieś problemy, to służę doradztwem. Szczególnie jakaś ta młodzież, jak coś nie rozumie, nie wie, prawda? No to staram się pomóc, jeżeli ktoś oczywiście ze znajomych, czy gdzieś tam usłyszę, ktoś potrzebuje pomocy, no to jestem do dyspozycji.
Spodziewałeś się tego na początku swojej kariery zawodowej, że W tym wieku będziesz miał problem ze znalezieniem zajęcia?
Nie, nie, nie spodziewałem się. Ja może powiem tak pół serio, pół żartem, że jak ja przeszedłem wszystkie odcinki, oddziały w Hucie Batory, to mówię, to teraz ja mogę zostać prezesem huty, bo każdy zakamarek huty znam, wiem gdzie co, ludzi znam, znam się na produkcji, znam się na utrzymaniu ruchu, znam się na logistyce, to mogę zostać prezesem huty.
Tak.
No i niestety nie udało się. <laughs>
Miałeś własną rodzinę?
Rodzinę mam, tylko
Chodzi mi o to, czy masz wsparcie.
nie, nie, jeżeli o to chodzi, o wsparcie, to nie. Rodzinę mam, po prostu zapomnieli, jak był dobry czas, w czasy wakacje, premie jakieś tam na wyjazdy, samochód jeden, samochód drugi, bo jest syn i córka. No i nie dopominam się. Nawet mogę powiedzieć szczerze, że liczyłem, że poślą kartkę na święta Bożego Narodzenia, ale nawet nie dostałem tego.
Właśnie często jak rozmawiam z osobami starszymi albo z osobami w kryzysie życiowym i bytowym, to ta samotność, ona się przebija bardzo mocno w tych rozmowach. To jest chyba gorsze niż głód i chłód, prawda?
Tak, tak, dlatego tutaj też dzisiaj jestem, bo jest bardzo miłe grono, towarzystwo. Dziękuję dziadkowi, że wskazał mi adres i datę tego spotkania. Jest muzyka, ludzie się świetnie bawią, rozumieją. No i spotkałem też tu paru osób, które mnie znają, też pochodzą z Chorzowa. Także bardzo miło spędzam tu czas w chwili obecnej.
Czy w tej chwili dostajesz jakiś zasiłek celowy czy okresowy?
Nie, nie dostaję żadnego zasiłku. Dostawałem raz zasiłek przez rok czasu, jak jeszcze mieszkałem w Orzeszu. No i sytuacja jest taka, że muszę rok przepracować, pełny rok, żeby znów ubiegać się o zasiłek z pomocy społecznej czy z Urzędu Pracy.
To Roman, pytanie, z czego żyjesz?
Z czego ja żyję? Raczej nie chciałbym tego mówić na forum, bo to jest troszeczkę dla mnie przykre i jest przykre i nie chcę o tym mówić, przepraszam.
Rozumiem. Czy gdyby zdarzyła się jakaś osoba słuchająca tego wywiadu, która chciałaby ci pomóc w jakikolwiek sposób, czy dysponujesz numerem telefonu albo jakimś kontaktem?
Niestety nie mam numeru telefonu. Będąc ostatnio u lekarza, <clears throat> który mi zaproponował, że da mi telefon, czy załatwi telefon, dał mi lekarstwa na ten bark. W środę mam się u tego doktora stawić i jedziemy do Sosnowca na zabieg. Także bezpośrednio kontaktu jeszcze nie mam. Żeby do mnie był jakiś kontakt.
A czy tutaj przez Pawła jest, znasz Pawła w ogóle, który organizuje to wydarzenie?
Nie, nie znam. Tak jak mówię, tu dostałem zaproszenie od gościa, dziadek do niego mówimy, który mi powiedział, gdzie i kiedy jest spotkanie.
Jest to spotkanie.
Tak.
Przed chwilą rozmawiałem z jałmużnikiem na temat pomocy właśnie wobec osób ubogich. Czy ty dostajesz jakąś pomoc tego typu? Nawet taką...
Nie, nie, nie czuję się nawet ubogi, bo wiem, gdzie się zwrócić, żeby mieć posiłek. Pieniędzy na dzień dzisiejszy ja nie potrzebuję, żeby wydawać na jakieś tam, nie wiem, używki. Jedynie co to zbieram na węgiel, żeby mieć na tą zimę jeszcze przez ten luty jakiś opał do połowy marca. A tak to nie. Staram się być samowystarczalny, nawet do dzieci się nie zwracam o jakąkolwiek pomoc, tym bardziej, że widocznie nie chcą mieć ze mną żadnego kontaktu.
Myślisz, że to jest wynikiem jakichś nieporozumień, które kiedyś miały miejsce? Czy po prostu tak
Tak, tak. Ja tu krótko powiem, że to jest tak nieporozumienie, jakie miało miejsce. Po prostu nie umią mi wybaczyć, że byłem żonaty, rozwiodłem się i odszedłem od ich mamy. I zostawiłem ją, jak to mówi się, no, samą. Ona pracuje, ma swoją tam emeryturkę, no ale jest fakt, że zostawiłem ją.
miałeś ważny powód, żeby to zrobić?
Ja wiem, czy to był ważny powód. Z jednej strony najważniejsze, co mi powiedział, to moja głupota. Po prostu, szczerze mówiąc, nie ma co ukrywać, zapoznałem inną kobietę, no i zacząłem z nią jakiś czas spędzać. No i tak się rozstaliśmy z moją eksmałżonką. Tak powstała sprawa do rozwodu. Przyznałem się, wziąłem całą winę na siebie, bo to ja spowodowałem rozpad małżeństwa.
Czasami ludzie nie rozmawiają ze sobą latami i Już nawet nie pamiętają, o co poszło. Czy ty widzisz taką...
Czy ja mogę przerwać w tym momencie?
Jasne.
Bo ludzie ze sobą nie rozmawiają. To jest bardzo trafna tutaj sugestia i informacja dla wszystkich. Ja z moją małżonką, jak mieszkaliśmy razem, ja nie umiałem z nią rozmawiać, nie umiałem siąść przy kawie, przy stole. Ja uciekałem do pracy. Do pracy wychodziłem o godzinie 6:00, a wracałem o 20:00. I nie umieliśmy rozmawiać. Natomiast chwilą, jak uzyskaliśmy rozwód, w ciągu 15 minut, szybciutko było, poszliśmy na kawę po rozwodzie, zjedliśmy ciastko i jak nigdy nic zaczęliśmy rozmawiać jak przyjaciele. I to jest ten ewenement, który mnie ją spotkał. No i tym właśnie chciałem się podzielić, że należy rozmawiać nie po rozwodzie, tylko przed rozwodem, przed problemami, przed trudnymi sytuacjami. Dwóch ludzi musi siąść przy kawce, ciastku i rozmawiać.
Czy ty widzisz taką przestrzeń, żeby odbudować te relacje ze swoimi dziećmi?
No bardzo bym chciał, no ale syn mieszka gdzieś w Katowicach, nawet jego mama nie wie. Córka wyprowadziła się za Tarnowskie Góry pod Szczybnicę i to też nie pamiętam już adresu, jak tam dojechać, bo kiedyś jeździłem samochodem do niej, a teraz to po prostu nie wiem, jak się dostać. A wiem, gdzie pracuję i kiedyś mi powiedziała: tata, nie przychodź tu więcej. No i nie idę. Chociaż niekiedy chciałbym, niekiedy zdarza się, że z daleka patrzę, jak jedzie samochodem, ale nie podchodzę, żeby nie robić jej wstydu, nie?
A wiesz, że ona może żałować tych słów. Może wiele razy myślała o tym, że mogłaby tego nie powiedzieć.
No to trzeba mieć cywilną odwagę, żeby się do tego przyznać. Jeżeli myślała i by poczuwała się do jakiejś winy, to nie widzę przeszkód, żeby przyszła, zapukała do drzwi. Drzwi u mnie zawsze są otwarte, bo to są moje dzieci.
Gdyby tak się zdarzyło, że ona by widziała ten wywiad, co byś jej przekazał teraz?
Ech, co bym przekazał? To znaczy się obydwojga bym przekazał, bo i synowi, i córce, że tęsknię za nimi. Córeczka zawsze, Dziunia do niej mówiłem i była zawsze oczkiem w mojej głowie. No to córeczka tatusia. Syn niekiedy miał też o to pretensje, że Sylwii pozwalasz, a mnie zawsze wszystko zabraniasz. Ja mówię, no ale ty jesteś starszy i masz się opiekować siostrą, a jest córką, no bo jest młodsza, jest dziewczyną.
Czy masz wnuki?
Nie, niestety nie mam. Ze strony córki nie mam, to wiem na pewno, a ze strony syna nie wiem. Nie mam kontaktu, może gdzieś tam jest wnuk, wnuczka, no ale nie mam żadnej informacji.
Niedawno był Dzień Dziadka i Dzień Babci.
No to byłem u moich rodziców w imieniu moich dzieci i zapaliłem znicze w imieniu Rafała i Sylwii. No i wróciłem z cmentarza do domu.
To jest trudny dla ciebie temat, więc go zmienię, ale dziękuję, że to powiedziałeś. Masz problemy z barkiem, na co chorujesz jeszcze?
Na co jeszcze? Miażdżyca, zwyrodnienie kręgów szyjnych i lędźwi. Jak się schylę, się dźwignę, to zaraz tutaj wszystko mi strzela, pęka, a jak już dłużej schylam się, to muszę pierw klęknąć, wziąć, jak to się mówi, jakąś podporę, po naszemu powiem taki sztyl i dopiero się dźwignąć, albo taboret i się dźwignąć do pionu.
Czy powinieneś brać jakieś leki w tej chwili?
Mam przepisane leki, znaczy się nawet mi lekarz załatwił cały wykup, także tylko poszedłem odebrać. Mam nastawy na bóle mięśniowe, stan zapalny i na co jeszcze? I na spanie, bo spać nie umiem. O. Ja mogę 2-3 dni nie spać i nie umiem.
Kiedyś usłyszałem od lekarza taką opinię, że dzisiaj sen już nie leczy. Że właśnie żyjąc w tym stresie, w tym natłoku różnych problemów i obowiązków, nie potrafimy po prostu zasnąć spokojnie i się obudzić po 6, 7, 8 godzinach.
Nie, to jest moje marzenie, żeby tyle spać. Ja góra śpię 2,5-3 godziny, wstaję w nocy, radio puszczę, zapalę, kładę się znów, znów leżę, usnąć nie idzie i za 2 godziny znów wstaję. No i tak w kółko. Jedna rzecz, co mnie stawia zawsze na nogi, to rano kawa.
Czy masz jakieś stany depresyjne w związku z tą swoją sytuacją?
Nie, jestem, powiedzmy, nie, jestem odporny na takie po prostu sytuacje. Nie jestem mięczakiem, po prostu twardo stąpam po ziemi, wiem, jaka jest sytuacja i lamentować, użalać się nad sobą to nie w moim stylu. Ja przeszedłem 2 lata wojska i to była prawdziwa szkoła życia.
Tutaj jesteś na balu karnawałowym osób ubogich i bezdomnych.
Tak to się nazywa prawidłowo.
Tak, tak. Jak się czujesz wśród tych ludzi? W ogóle odnajdujesz się tutaj wśród nich?
Tak jak mówiłem, no przyjechałem tutaj ze znajomymi i z dziadkiem, który właśnie mi o tym <clears throat> spotkaniu powiedział. No jest bardzo miłe towarzystwo, wszyscy życzliwi, bawią się, tańczą. Co najważniejsze, jeden do drugiego z uśmiechem podchodzi. Spotkałem nawet dwóch gości z Chorzowa i niedaleko mnie mieszkają. I kibice, jeden z Zabrza, drugi z Ruchu, ja też z Ruchu. No i tak wspólnie sobie siedzimy, gadamy, patrzyliśmy na wyniki, jak mecze się kończyły. Ruch przegrał 2-1, prawda? No i tak upłynął nam czas na gawędzeniu.
Wiesz, bo chodzi mi o to, że my mężczyźni lubimy czasem robić takie podsumowanie swojego życia, prawda? Mieliśmy jakieś marzenia, cele.
Ojejku, ojejku, to już jest dawno, dawno za mną. Bo w gruncie rzeczy ja chciałem być pilotem, latać samolotami pasażerskimi. No i to było moje wymarzone zajęcie, zawód, pilot. No ale wszystko się pozmieniało.
Roman, jesteś przemiłym człowiekiem, bardzo inteligentnym.
Dziękuję.
To dla mnie była bardzo ciekawa rozmowa.
O, dziękuję.
Uprzejmie Ci dziękuję i życzę Ci wszystkiego dobrego.
Również dziękuję i wzajemnie wszystkiego dobrego w pracy zawodowej, jednej i drugiej. <laughs>
Dziękuję.